Witam wszystkich. W dzisiejszym odcinku porównamy, czy tam przetestujemy dwa urządzenia do pomiaru pH gleby. Pierwsze urządzenie jest to urządzenie firmy Dramiński. Jest to urządzenie z wyższej półki cenowej, bodajże jeden z najdroższych modeli dostępnych na rynku. I jest to profesjonalny miernik pH. Drugim zaś urządzeniem będzie jeden z najtańszych dostępnych elektronicznych mierników pH. Akurat w tym wypadku padło na urządzenie marki Biogród, jednak występują one pod różnymi markami. Dostępne są w cenach od 60, 50, nawet paru do 120 zł. To akurat kosztowało bodajże około 80 zł, z tym, że było kupione jakiś rok temu. Zobaczymy, jak będą różnić się pomiary z obu tych urządzeń ze względu na bardziej profesjonalny charakter urządzenia firmy Dramiński potraktuję go jako urządzenie wzorcowe, do którego porównam wyniki z urządzenia taniego. Może jeszcze kilka słów na temat tego, co znajdziemy w opakowaniu razem z testerem Dramińskiego. Oprócz samego urządzenia i dwóch elektrod, elektrody do pomiaru pH i elektrody do pomiaru temperatury, znajdują się też dwa pojemniki z roztworami wzorcowymi, dzięki którym możemy przeprowadzić kalibrację elektrody do pomiaru pH. Ok, mamy przygotowane trzy próbki, do których musimy dodać teraz wodę destylowaną. Z każdej z próbek musimy zrobić takie błotko, żeby te mierniki pH pokazały nam odpowiednie wartości. No może pokażemy na przykładzie tutaj pierwszej, jak to się robi, resztę sobie tam zrobię zaraz poza nagrywaniem. Coś takiego wyszło. Jakieś takie dosyć rzadkie błoto. Zaczynamy więc test. Jako pierwsze sprawdzimy urządzenie Dramińskiego. Jego wyniki postanowiłem, że będą traktowane jako wyniki wzorcowe.
Dla urządzenia drugiego, tańszego. Tutaj tak, na początek elektroda do pomiaru pH zabezpieczona jest taką gumką, którą trzeba zdjąć i zdjąć przed każdym pomiarem, nałożyć po pomiarze, oczywiście po umyciu elektrody w wodzie destylowanej. Więc tak, wkładamy elektrodę do próbki pierwszej, włączamy zasilanie i czekamy na wynik pomiaru. pH, jakie uzyskaliśmy, jest to pH 5 i 1 dziesiąta, 1 setna. O, po przemieszaniu nawet delikatnie spadło do 4,90 pH. Tu mamy wodę destylowaną. Będę obmywał tą elektrodę przed włożeniem jej do innej próbki. Tu mamy próbkę numer 2. Panie. pH 9,5, czyli konkretnie zasadowa gleba była. Trzecia próbka. Wkładamy. pH jest 6,5, 6,40. Spada. Czyli tutaj jest gleba taka, powiedzmy, jak powinna być, czyli o odczynie obojętnym. Ok, teraz sprawdzimy drugie urządzenie. I tak. Drugie urządzenie oczywiście przed użyciem zgodnie z instrukcją było namoczone, znaczy się elektroda tego urządzenia była namoczona przez, nie pamiętam, 12 godzin albo 24 godziny w wodzie destylowanej, po to, żeby ją oczyścić. I w takim razie rozpoczynamy test. Wkładamy urządzenie do, może jeszcze zamieszam, żeby jednak było to rzadsze. Wkładamy do próbki. Jest pH 5,5. Doczekamy, zmieszamy, jest 5 pH. Akurat tutaj chyba jedynie do zaokrąglenie jest do pół.
Czyli pokażę albo 5, albo 5,5, ewentualnie 4,5. Dobra, jedziemy. Po wyjęciu urządzenie automatycznie przestawia się do pH obojętnego, czyli do 7. Myjemy tą elektrodę. Wkładamy do następnej próbki. Ta była z bardzo wysokim pH. Tutaj urządzenie pokazuje 7,5, 8. Czyli też całkiem inaczej, aniżeli urządzenie Dramińskiego. Ok, dobra, jedziemy z następną próbką. Wkładamy, mamy pH 7,5. Wyjmę jeszcze elektrodę tą z Dramińskiego, odłożę to urządzenie. Tu mamy pH 7, czyli odczyn obojętny. I tak chyba najbliżej wyniku urządzenia droższego. Okej, dobra. Po zakończeniu testu mogę stwierdzić, że w sumie wyniki były dosyć podobne z obu urządzeń. W pierwszej i ostatniej próbce. Różniły się dosyć mocno w próbce środkowej, czyli drugiej. Urządzenie tańsze, czyli ten tester firmy Biogród, pokazał znacznie niższe pH aniżeli urządzenie firmy Dramiński. Cóż mogę powiedzieć na temat tych obu urządzeń? Nie można ich porównywać na pewno jeden do jednego, z tego względu, że są to urządzenia z całkiem innych półek cenowych. Dramiński jest urządzeniem profesjonalnym, co ważne, a to jest a urządzenie firmy Biogród to po prostu no, tanie, właściwie jedno z najtańszych urządzeń na rynku elektronicznych do pomiaru pH. Także jestem wręcz zdziwiony, że pomiar, który został uzyskany na tym urządzeniu, jest dosyć mocno zbliżony do pomiaru urządzeniem Dramiński. I chyba będzie na dzisiaj tyle. Zapraszam do subskrypcji. Postaram się wrzucać nowe filmiki z różnymi ciekawymi rzeczami.